I teraz jakich scenariuszy oczekuję? Na ten moment nie mam wyraźnego triggera do wejścia. Uważam, że bottom jest blisko, natomiast dwa, albo inaczej, dwa triggery, które mnie interesują. Pierwszy to jest stworzenie strefy w strefie. O co chodzi? Wytłumaczę to na mniejszej osi czasu, mianowicie na interwale H4. I teraz zobaczcie, na interwale H4 wyłączę tylko wolumen. Mieliśmy strefę tutaj, czyli załóżmy, że to jest nasza strefa i taką samą strefę mamy tutaj na dole. I teraz w strefie dostaliśmy impuls, ok? Natomiast nie stworzyła się żadna strefa. Natomiast tutaj w tym miejscu mieliśmy liquidity grab i zamkniętą świecę tutaj engulfing na tej świecy z H4. Czyli mieliśmy utworzenie strefy w strefie. Zaznaczę to w ten sposób. Ok? I dopiero z tego miejsca mieliśmy impuls, czyli mieliśmy strefę, złamanie strukturalne, dojście, kolejny impuls, złamanie strukturalne tutaj było na interwale 15-minutowym, czyli na mniejszym, utworzenie znowu strefy, czyli w H4 mieliśmy kolejną strefę podażową z H4 i dopiero mieliśmy impuls spadkowy. I czegoś takiego oczekuję tutaj, czyli mianowicie, jeżeli mamy strefę, to jest strefa aktualna i teraz tak, pierwsze to albo będziemy mieli utworzenie strefy w strefie, czyli coś tutaj się zadzieje, będzie mi impuls do góry i tu utworzy mi się kolejna strefa, wtedy będę uważał, że ta płynność i te zlecenia zostały obronione. Natomiast jeżeli czegoś takiego nie będzie, może dostaniemy po prostu jakiś zakres konsolidacji, wyjście w dół i wtedy